Kliknąć.
Dobra, z rozpędem będzie. Uwaga, hopa! Woo!
A!
Witam, witam, ja jestem SKKF i dzisiaj na kwadratowej masakrze nadciąga 10. wyjątkowy odcinek. Odcinek, w którym przejdziemy Minecrafta zabijając smoka.
Uuu.
I będą napisy końcowe.
Uuuu.
Zapowiada się dobrze.
Będą napisy końcowe.
Także dzisiaj się dowiecie, jak jeszcze nie wiecie jak można przejść Minecrafta. Tutaj generalnie jest twierdza, my ją znaleźliśmy wcześniej, tak żeby nie łazić po całej mapie przez godzinę. No i musimy się gdzieś tutaj wkopać.
Co było na live'ie u kogo? U kogo był live?
U mnie.
U Abry?
U Abry.
Łabry był.
No, u Abry było na live'ie, jak żeśmy szukali tego.
No dobra, kto to się chwalił, że ma dobrą łopatę, niech tutaj nam schodki zrobi jakieś fajne.
No proszę, prosimy o schodeczki. Raz.
Randall, kopiesz!
Kolejny.
Jesteś
<laughs>
Ja?
wybrany. Tak,
Wszyscy się rwą.
<laughs>
tylko ty masz łopatę.
Dobra, to ja mogę zrobić.
Wszyscy się rwą normalnie do roboty.
Chyba, że SKKF też ma.
A potem ja mam kilof taki super fajny, to mogę porobić te schodki już dalej.
Tylko mnie tu piaskiem nie zasypcie, bo ja umru.
Właśnie.
Ale to już nie trzeba kopać z tym łopatą.
Umru na śmierciu.
No proszę.
Na pewno dobrze, żeśmy ten znaleźli to?
No nar.
O, tu coś jest. Ej, znalazłem coś.
A!
Ale
O proszę.
Masz?
to chyba
O, jest, jest, jest. Ej, mamy, mamy.
Jest, to jest to, to jest to, to
nie to, czego szukamy.
Mamy, mamy.
jest to, to jest to.
O mój Boże, gdzie ja wpadłem?
Mamy.
A, tu, dobra.
No jesteśmy tutaj już.
Uuu.
Ulala.
Zapowiada.
Tylko teraz trzeba znaleźć ten portal przecież. Gdzie on jest?
A w tych twierdzach w ogóle coś ciekawego jest?
Skrzynki są czasami poukrywane.
W sumie, ale co tu się...
Może tutaj.
A, nie da się, da się.
Nie rozdzielajmy się tak bardzo może.
O, patrzcie, tutaj jest skrzynka w tym.
O, mam.
O, mam enchant Fortunę 1, ale beznadzieja.
Też mam fortunę 1, ale śmiesznie.
A nie, to ty mi zebrałeś.
Kto pierwszy znajdzie? To jest jakaś fontanna, jakieś drzwi.
A to może rzućmy jeszcze raz perełką.
Ej, nie! Chłopaki, pomóżcie!
No nie, no to czy nie ma co szukać, bo to już jest tu.
O, czyżby to... O, biblioteka.
Czyżby SKKF wygrał turniej?
Co tu robi biblioteka?
Książki.
Biblioteki są w tych twierdzach?
Zobacz, gdzie? No tak,
Ej,
No tak, właśnie to
są.
duże to jest.
są wielkie biblioteki.
Są biblioteki, takie mega duże.
Książki, książki, książki.
Znalazłem!
Masz?
Masz?
Dobra, niszczę silverfishe.
Proszę. Już pędzę.
Tam daleko?
Jak się...
Halo, silverfishe, akysz.
O, idę.
Akysz, robaki.
To wy tam jesteście?
Idzie.
Gdzie wy jesteście?
O, ile brakuje?
No biją mnie robale! Ej, na pomoc, robale!
Pomagam, pomagam, pomagam.
O Jezu.
O nie, coraz więcej.
Ile ich tu jest?
O nie! Ej, szybko, patrzcie na ten, na Niki. I się... Nie!
No idę do was, idę, idę.
Nie!
<laughs> Do lawy wleciał. Ja tam nie wchodzę.
Idę.
Tam jest niebezpiecznie. To jest gorsze niż smok.
Zabijcie je wszystkie.
A ja zabieram książki, sprawdzam.
One mnie pchają do lawy cały czas.
To jest gorsze niż smok, ja wam mówię.
Ej, tu zbieram książki.
Jeszcze.
Ojej, jak daleko.
Nie, ale w nie ciężko trafić.
Dobra, jest po nich.
Dobra, wszystkie już?
O kurde, i tu dużo więcej brakuje.
Dobra, patrzcie, ile nam brakuje tutaj.
<laughs>
O yeah.
Zalepiamy lawę, co?
Potrzebujemy
No tak.
Bo lawa nam się nie przyda.
11 tych.
11.
11.
A jest niebezpieczna.
O, nie, 6 przeważnie brakuje, 4 albo
O, proszę.
<laughs> 4 albo 6.
6.
Ja to mam nagrane, to ja wkleję.
O, brawo. <laughs>
Dobra, ja mam chyba 7 przy sobie.
A czemu to
7, no.
Dobra.
zablokowałeś się tutaj na dole?
Najlepiej.
Masz jeszcze 4, 5. 5 brakuje. Tak masz?
5, dobra, już robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5 brakuje.
Dobra, pozwólcie, że dokonam
Dobra.
Czyń honory, Florinek.
ostatniego wsadu.
Dobra, uwaga.
Ej, czekajcie, nie.
Uwaga.
Pierwsza, druga, trzecia, czwarta,
Druga.
I...
piąta.
Jest!
Dobra,
Yeah.
Nie, już chciałem wskoczyć.
uuu. Dobra, uporządkujcie sobie wszyscy ekwipunki.
Dobra.
Dobra.
Gotowi? Kto pierwszy jest odważny?
Ja!
Bo jak to będzie gdzieś w powietrzu?
Ja!
Juhu!
Dobra, uuu!
Pierwszy skoczyłem.
O mój Boże.
Dobra, jesteśmy.
O nie, ej, uważajcie, uważajcie.
O! O!
O panie, nie
O,
Gdzie to?
O!
pchać się, halo!
O!
Ender perełkami.
ale ciemno.
Ej, dajcie perełkę, bo nie mam.
Dobra, ja rzucam tam perłę. Hopa!
Uwaga, smok tam leci.
Może ktoś perełkę, chłopaki.
Ja buduję się
Jestem!
Rzuwam.
sandstone'em tutaj.
Ja są endermany!
Dajcie mi perłę.
Nie bijcie ich, nie bijcie, nie bijcie, to was nie będą atakować.
Poczekajcie, na spokojnie. Szymek dobrze buduje, pięknie, elegancko.
O, no to jest mądre.
Zrobimy, słuchajcie, to większe.
Jezu, smok mnie przeleciał.
Pogrób właśnie.
Dobra, jestem tu.
Jakie on dźwięki wydaje, ja go muszę ściszyć na pomoc.
To ja ci pomogę, Florek, gdzie ty jesteś?
Dobra, dobudowałem się tutaj.
No przy smoku.
O dobra, idę do ciebie, idę,
Strzelę go.
Tylko jak najszybciej.
Ej, on strzały
idę, idę.
Uciekajcie jak
odbija, cwaniak.
No tak, bo dopóki nie zepsujemy tych na mostkach, to dużo
najszybciej, żeby was nie zrzucił z wyspy.
Ale on
mu nie
O, jest, jest.
się coś zawiesił.
zrobimy.
Dobra,
Musimy zepsuć oni.
Dobra, to musimy abra
przede wszystkim trzeba rozwalić te.
O nie.
Bijemy już go, czy co?
zniszczyć te.
No oczywiście,
Tylko nie
Nie, musimy
czemu?
patrzcie się na Endermana.
zniszczyć te, które go naprawiają. Te takie... Dobra, jeden zniszczony.
Jest, dobrze.
Psujemy TT.
Smok się zawiesił.
O, jak trafiłem.
No.
To rozwalmy go teraz, póki on się zawiesił.
Weź go... Weź go tam pod...
A czemu jest zawieszony?
No ale nie da się go ten walnąć.
Bo trzeba rozwalić jakieś wieżyczki.
O, jak to robię.
O da...
O, fuck.
A, zawiesił się!
Te, słuchajcie, tam się trzeba wspinać, bo tu...
Serio, ten.
Ała! Kto mnie walnął
Dobra.
Nie, nie, nie trzeba się wspinać.
mieczem?
Ja się wspinam do góry.
Łukiem.
Nie, bo one są zablokowane niektóre
Ale tam są w
A, tak, tak,
domy.
kratach.
tak.
One są w kratach.
O, poleciał, leci, leci.
No proszę.
Ja już zwaliłem jedną tą.
Mówcie, czy jak będzie szedł do mnie.
Zwalajcie te.
No.
Ej, za kimś endermany biegają.
Te uważaj, uważaj, Szymek, bo już lata smok.
Uważaj, Szymek, lata obok ciebie.
A! Dobra, ja szybko rozwalam.
Dobra, ja idę do tego rozwalić.
Ja idę do tego.
No, rozwalaj.
Jest! A, jak się to... O, jest! Kurczę,
Brawo.
Dobra, to ja cię bronię,
wybucha, zapomniałem.
A pierniczy.
Florek, przed tymi Endermanami.
Dobrze, abra.
Dobra, ja tutaj już zeskoczyłem. Jedno rozwalone.
Dzięki, kumplu.
O, fuck.
Strzelajmy w te może, które nie są też zablokowane jeszcze, nie?
Shit.
Właśnie, ja strzelam w nie, nie?
Shit.
O kurde, po co tu się spindam, jak to rozwa... O!
Przeżył.
Ej, to mogę mieczem? Dobra.
Popuściłem.
Zniszczone.
Trafię.
Popuściłem. O,
Aaaa!
O mój Boże, co mnie bije tak?
fuck!
Spadłem.
O!
Trafiłem!
Ło, trafiło.
Gdzie jest moje mięso?
Te, słuchajcie, trzeba by butelki, żeby pozbierać ten
Co tutaj tak
Ej,
pył jakiś,
wybucha?
właśnie.
nie?
To jest?
Bo ej, kto ma
Co to jest to fioletowe?
O, fuck.
butelki? Bo od tego smoka można zbierać.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
To zbierajcie te.
Mam Dragon
Ja se wypiję
Zbierajcie, zbierajcie te
Breath.
ten.
płyny.
Mam.
Wypiję se regenerację.
Irol, pomóż!
Ja już popuściłem.
O nie.
Dobra, już się biorę.
<laughs> Ale ktoś tutaj piernął, fu.
O kurde, patrzcie, mam oddech smoka. To też wypiję.
Ło, jak mnie wywalił.
Dobra, kolejną rozwaliłem.
A co to daje?
Uważaj za tobą.
Pomóż!
Właśnie
Dobra, muszę
Ej, smok mnie bije.
Biję go.
całkowicie wyłączyć.
Nie próbuję.
Ej, bo dalej on dalej zbiera energię.
Jest, dobra, jeden poszedł, jeszcze jeden.
Więcej butelków trzeba.
Najpierw to może ogarnijmy ten.
Jeszcze tam, na tej takiej górze, tej takim
Właśnie
Brawo.
najwyższym jest.
Dobra.
strzelam tam. O,
O, jest, poszło.
Jest, rozwaliłem,
O, wybuchło.
o.
Dobra.
rozwaliłem, rozwaliłem.
No teraz smoka. No nie da się. Ja go będę mieczem walił.
Ale te wszystkie?
Nie no, spróbujmy go z miecza bić.
Hopa, hopa, hopa. Dostaję z miecza, bo jest zawieszony.
Z miecza dostaję.
No naprawdę,
Ojeju.
O nie!
największe wyzwanie 2017.
O matko!
Wow! Oho!
No i
O jest.
Dawajcie go w stópki.
A, nie mnie!
O, poleciał.
O nie! Uciekł. On się zawiesza tutaj na
On się już nie leczy.
Dobra, ej, te łuki mu bardzo dużo zabierają, więc spoko.
środku tylko. Ale nie, miecze zabierają więcej.
Halo, chodź tu, smoku. Uuu, jaka kula
Ej, czym on
Uwaga, o fuck!
poleciała.
strzela?
Jakąś kulą magiczną, kurczę.
LOL. Tego nie było nigdy w Minecrafcie.
Dawaj, w jajka go, w jajka, w
Uwaga!
Wow, wow, wow.
jajka, w jajka.
Dawaj, ponuszkaj go.
Narf, zbierz szybko swoje rzeczy.
Między skrzydła, tam ma najmiększą błonę.
Mam już.
Jest.
O, trafiamy. Ej, dobrze to idzie.
Mamy go, mamy.
Uwaga, kula leci.
Chodź tu bliżej.
O nie, o nie, o nie!
Jak on skręca.
Oła!
Ale dostałem z tej kuli.
A ma ktoś dużo tych buteleczek, żeby tego nabrać?
Ja mam tylko dwie, niestety.
Właśnie, jeszcze by się przydał więcej.
Ja też mam tylko dwie.
No to...
O, dostał pięknie.
A wzięlibyśmy tego ze
O, fuck.
To narf, szybko zgiń!
staka.
Czemu?
No i zabierzesz
No weź buteleczki narf i nam tutaj przyniesie.
<laughs> Przyniesie staka.
buteleczki.
<laughs>
<laughs>
No Enderman mnie bije naprawdę.
No bo popatrzyłeś na niego,
Nie macie co
Ojej, mnie
musiałeś.
robić.
też chyba.
O, dostaje.
O,
Dobra, znowu się
A tam, już na niego
zatrzymał się.
zawiesi.
nie patrzyłem.
Zawiesi się.
Zawiesił się, szybko z miecza w niego.
Dobra, teraz tylko mieczem, mieczem, mieczem.
Dobra, i teraz z miecza go. Bem, bem, bem,
Dobra,
O, fuck, o
Jest,
bem.
fuck.
mieczem, mieczem, mieczem.
ogarniamy.
Ginie,
Ginie, ginie,
Mamy to.
ginie, ginie, ginie,
Koniec!
ginie, ginie.
ginie.
Dawaj go!
O matko.
Ryk, w jaja, w jaja, w jaja!
Jeszcze Enderman mnie bije,
Ja go, jest!
W jaja!
kurczę.
Wow!
Jest!
Siadło.
Szybko teraz.
Minecraft, wygraliśmy.
Teraz szybko exp.
Irol, pomóż gościa.
Wow.
Exp, exp, exp.
Ja chcę expa, ja chcę expa.
<laughs> O!
Nie, ej.
O!
<laughs>
Leci!
Przeniosło mnie do endu.
No zabrał wszystko.
Mnie też przeniosło!
Nie.
70 level.
Coś mi przeniosło.
Co?
Narf, to znaczy kto mnie to może tepnąć?
Dobra, ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec, bo to są jeszcze te miasta enderowe.
Właśnie.
Właśnie. Abra, zaakceptuj, bo mnie tepło od razu do tego. Na koniec
Jasne, wpadaj.
A co,
gry.
Mordeczko.
napisów nie chcesz oglądać?
Jesteś zaproszony.
Ej, ja chcę jajko, uderzę go.
Dobra, gdzie? Ej, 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 spokojnie, gdzie tu są ten?
Ej, nawet nie dostałem.
Jajko!
A właśnie, co jest z tym?
Już nie ma, gdzie cię?
Jak to jajko właśnie by się ogarniało?
Pograjmy teraz w jajko może.
Trzeba pistonem chyba, nie?
Tak, pistonem.
Aha, pistonem się jakoś robiło, no racja, racja.
Weźcie tego jajka, nie bijcie, bo ono wyleci gdzieś. Zostawcie je. Niech ono
Kusi.
To chcę, to sobie może perełek nazbierać.
sobie tutaj siedzi. Je trzeba chyba pistonami przesunąć, czy coś takiego.
Pistonami trzeba było przesunąć.
No, jakoś tak.
Dobra, kurczę, akurat looting
A perły jak zbierać?
Ja
zostawiłem w domu.
Zabijać
Ja mam
mam looting.
te typy?
Mam looting.
looting, mam looting.
Może zabijajmy te endermany teraz sobie.
Endermany zabijasz, Randall. Słuchajcie, musimy znaleźć to miasteczko chyba, co wy na to?
Ale jak się przechodzi tam?
No trzeba znaleźć je. Ma ktoś mapę?
A, to jest tutaj? W end... LOL.
No tak, no tylko to może być wszędzie, nie?
No tak, tak jest tutaj.
Ej, tam coś jest, co to jest?
Dobra.
Ale jak?
Dobra, Mati, dawaj, Mati, dawaj, to już się kameruje.
Dobra.
Dobra, kameruję się.
Nie, to poczekajcie, poczekajcie!
Chłopaki, chodźcie.
Mati,
Nie,
Uważajcie,
lecimy!
poczekaj, poczekaj, przecież możemy tam wybudować schody, no rany boskie.
Randall jest.
Oj, iroll, no, ty jesteś taki...
Ale zepsujesz dramaturgię całą.
I roll, Narf, rzucaj w to, rzucaj.
Niech se rzuci chłopak, no.
Eskacz,
Dobra, jesteście gotowi?
Ej, zakład, że trafi w bedrocka i spadnie w dół?
tepnij mnie, please. Bo się rozsypałem.
<laughs>
Jesteście gotowi?
Randall, tepnij się.
Dobra.
Dawaj, Mati, no nie słuchaj się
3,
Zakładamy się.
ich.
3.
2, no nie!
Eskacz, tepnij mnie, please.
Je.
Dobra, już myślałem.
Już.
2, 1.
No.
Trafi w bedrocka.
Leci!
Czekajcie, muszę przycelować.
Trafię w tego bedrocka do góry.
No dawaj, bo ci zaraz Enderman jakiś zepchnie.
Co ty zrobiłeś? Nie
O, jedziesz.
Ej, co on ma?
trafiłeś w to. Nie trafiłeś.
Dobra, przeleciałem to, sorry, jeszcze.
Jeszcze raz.
<laughs> Próba numer 2.
<laughs>
Randall, tutaj masz temę.
Dobra, patrzcie, próba numer 2, szykujcie się.
No, patrzymy, patrzymy.
Chłopaki.
Dobra, pokaż siłę, dawaj. Zrobisz to.
No nie!
<laughs>
O, poleciał.
Jest! Mówiłem! Mówiłem, że to jest to!
O mój Boże, gdzie ja trafiłem?
Tak?
Gdzie ja
I
No, to jest to.
jestem?
co tam jest?
Ej, wybudujmy się.
Jaka wieża, co tu?
Mateusz, co tam jest?
To jest to.
Jo.
No to dawaj, siup.
Lecę
Jest!
Jak zniknął.
moce.
To teraz ja też.
Tam trzeba
Jestem!
Raz, dwa, trzy, hop.
ender perełkę tam trzeba rzucić?
Witamy was wszystkich.
Ej, nie działa.
Jak to nie działa?
O, działa.
O, działa.
<laughs> Uwaga.
Uuu, jaka twierdza.
Raz, dwa, trzy. O.
Ale jaja.
Jest.
Dobra, i to
O, jak tu ładnie.
Stawiaj ktoś Ender Chesta, proszę.
idziemy do twierdzy.
Tutaj? No już stawiam.
No, no bo muszę
Proszę cię bardzo.
Ja jolo.
itemki wziąć.
Ja już idę. Nie mogę się doczekać.
Czekaj, chłopaczku.
Proszę.
Chłopaczku.
O proszę.
<laughs>
Te, ale jakie te bloki ładne.
Okej, jestem już. Ładne są, ja je zbieram teraz. Ale ej, zbierajcie je od góry, od góry, bo nie wyleci wam.
Ej, w ogóle tutaj gdzieś powinien być taki statek.
Od góry je zbierajcie, bo jak się rozwali dom na dole, to tylko zbieracie jeden punkt jakby za to.
Ej, tu jest parkour.
Aha.
No.
Tu jest parkour.
Ale te nie da się. Tych patyczków nie da się zebrać. Nie, da.
Jak to nie?
Da się.
Nie, nie da się. Tych patyczków nie da się. Tylko górę.
Tylko to wylatuje z tego, ten taki...
Tylko górę się da.
Nie.
Ej, ja latam w powietrzu, co to się dzieje?
Masz efekt lewitacji, tak działa.
Uuu, co ja mam tu robić? Mam zabijać te stworki?
Gdzie ty latasz?
Gdzie ty gdzieś poszedł? Gdzieś ty poszedł?
Ale ja latam! Ja latam!
Gdzie?
Ja wylatuję,
Bo one...
Gdzie ty jesteś?
ej chłopaki, ja lecę w powietrze!
Przy tym musi być przy budynku tutaj, no, przy tym. Bo tutaj są takie skrzynki.
Uuu, ile złota, diamenty.
Tutaj są takie skrzynki, które cię mogą zaatakować.
I buraki są.
Te, a tu jakiś parkour jest.
Ale... Ej, Narf, nie podpuszczam cię, ale nie zmienisz dach na ten
O, jak parkour to ja się zgłaszam.
No jestem na górze tego
fioletowy kolor.
Ale co?
parkura.
A byłeś na tym parkurze?
Nie zmienisz dach na fioletowy ten.
Ska wszedłeś?
No właśnie go przeszedłem.
Aha.
Ty, no jestem na suficie i nic tu nie ma.
O, rzeczywiście parkour.
Ej, tak gdzieś powinien być jakiś statek jeszcze, nie?
O Jezu.
W
No, będzie gdzieś.
Był statek, był gdzieś.
tym statku są skrzydła. A gdzie jest statek? Widział ktoś? Bo
Ale patrz, jaki parkour robię.
Kto mnie... Kto tam mnie zepchnął?
Ty czemu ja latam? Co jest?
w tej
O mój
<laughs>
twierdzy to nic nie było.
Boże, ja też latam.
A idziecie ze mną na drugą wyspę? Bo my idziemy szukać z
Ja bym poszedł, ale gdzie ty poszedł?
A ja widzę
Mateuszkiem statku.
Od
Okej, jestem.
coś budowane.
tej twierdzy gdzie poszedłeś dalej?
Chodźcie za mną, ja wiem.
No idziemy na taką większą wyspę tam.
Tam jest coś budowane. To tam na pewno jest.
No to to, co my budujemy, to jesteśmy chyba my.
To jest w stronę zachodu.
No, widzę, że coś się tam buduje, więc raczej wy jesteście.
No, coś się buduje, no. U, tamta też jest duża wyspa, no.
No, to jest ogromne tutaj.
Ktoś tutaj strzały wyrzucił.
No.
<laughs> No.
O kurde, Mati! Ja ci dam więcej budulca.
Damy radę, co? No właśnie to jest to, czego bym potrzebował,
Trzymaj.
Ja mam jeszcze kilka staków, więc
okej.
Mati buduj, Mati buduj.
easy.
Okej, chłopaki, osłaniajcie.
O, witam, witam,
No nie, ja się
Ja
Szymek i Abra.
boję teraz.
strzały sobie wezmę.
Chłopaki, osłaniajcie.
<laughs> Na szczęście mamy dzielnego budowniczego, który niczego
Wiecie, co mnie kusi?
<laughs>
się nie boi. Abym się śmiał, jakbyś nie doleciał, Szymek.
Hej!
Oj, chyba popatrzyłem na Endermana.
Powiem wam, że Ej, kolejna jest jakaś wyspa.
Ale się boję.
No już mnie coś bije, no stary, co ja ci zrobiłem?
O, ale ładny jest. Ej, jeśli by, jakbyś... Mam statek, mam statek! Idę tam pierwszy, będę tam pierwszy.
Uuu! Nie, ja chcę pierwszy.
Tam jest elytra, będę jako jedyny latał na naszym serwerze.
Ja chcę.
No proszę.
Nie, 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 nie. Elytra jest moja, zaklepuję. Pierwszy.
O.
Gdzie jest ten?
Drugi.
Czekajcie na budowniczego, no
Aha, jest statek.
<laughs> Ja już jestem tam.
halo.
<laughs> Dobra.
Jak zasuwa, kurczę.
<laughs>
Jak lecą za wami endermany.
Ej, Szymek, a nie lepiej będzie się z tej wieży tam dostać do statku?
Co? Nie. Ja się buduję po prostu w górę.
No jak nie?
<laughs>
Ej, no nie bądź taki. Ja wszystko Matiemu oddałem.
<laughs> Kurczę, to jest wysoko.
No jak możesz?
O matko.
Nie.
No nie! Kto to zrobił? To na pewno był SKKF.
Nie. Ja ci nic nie zrobiłem.
O nie, jednak nie trafiłem.
Ha, jara się.
Kto to trafił we mnie?
No Jezu, ktoś mnie
To Narf musiał
Kurczybyk.
zrzucił.
być.
Tylko nie wiem, gdzie się jeszcze buduje, no ale... Tam.
Ale smuteczek.
Przecież rzucę zaraz.
A co, lecisz tak prosto do góry?
Dobra, jolo.
O, ty, zginąłem.
No widzisz, nie trzeba było strzelać, ziomeczku.
I się skończyło.
Mati, czemu żeś umarł?
<laughs> To jest kara.
To
<laughs>
No kurczę.
jest kara. Była zbrodnia, to jest i kara.
Ej, zaczynam się stresować, wam powiem.
Daj moje itemy, Abrę.
Nie mam przecież.
No nie, trochę dalej.
Nie zabrałem.
No jak to przecież się tu buduje? A nie.
Kto tu perłą rzucił?
Stary, ale nie mam miejsca.
A tam, okej, sorry, sorry.
No nie, nie trafiłem tą perłą. Matko. No i nie mam tej elytry już. Chyba że
O, jestem na statku!
Nie!
Gdzie ta elytra? Dawać mi ją!
Wystarczy mi tyle?
Tutaj jakieś potki.
To trzeba się dobudować.
Wystarczy.
Szybko! Jest! Jest!
Nie!
Nie.
To jest
Ale tutaj jeszcze jest...
Dobra, spróbujemy.
niesprawiedliwe.
O, tak!
Wiecie, że jest tylko jedna elytra na cały świat.
Mam! Mam! Mam elytrę!
I co z tej
A co jest ta elytra?
I co ci to robi?
elektry? Co z tej elektry można robić?
Ej, słuchaj, ale zostały ci diamentowe gacie, Szymek.
Dobra.
<laughs> A co z tej elektry można robić?
I łopata.
Ją się
Ej, łopata to
O, to ja bym chciał
lata.
zobaczymy. Można latać na niej.
łopatę.
Aha, to jest ta.
Gdzie są te gacie?
Ale jaja, patrzcie! Mam... Nie mam. Czemu tego nie widać?
<laughs>
Masz na plecach.
Czemu ja to w ręce trzymam?
A nie, nie masz.
A, bo ja to muszę zamiast klaty, tak?
No tak.
Ktoś mi zabrał moje diamentowe spodnie.
Uuu, mam skrzydła.
Uuu.
Chcesz diamentowe gacie, Szymek?
Ja bym chciał.
Tak, daj mi, daj mi.
No,
<laughs> Mati. O, no dobra. Jaki biedny, daj Matiemu. Patrz, on nie ma
A nie, bo one mają mending,
Spadłem.
majtek, no.
to... Ale super, ale fajnie.
Ja chcę to.
no i co ci to da?
No, to będą...
Sobie połączę z kimś.
Mending jest super, nigdy się nie zepsują. Jak zbierasz expa, to się same naprawiają.
No.
O.
Ale mam skrzydła, kurde.
Ej,
Patrz, jak
Jestem teraz jak ptak.
jesteśmy na
Co to jest, ale to jest
wyglądasz.
statku.
O.
ładne.
Dobra.
A da się to jakoś zabić czy coś?
Tam jest, zrobimy, tak.
O, zabiło się.
O nie.
O, ej, latam na pomoc, wylatuję!
O fuck, ja też.
Jezu!
<laughs>
<laughs> I lecimy.
Lecicie! O nie!
No nie, ja chcę na dół!
Egzorcystę! Egzorcystę
Perełkę, przygotuj sobie
Ej,
szybko!
perełkę.
pomocy, pomocy.
O, jest dobra, les, ja spadłem.
<laughs>
Jeszcze raz!
O fuck!
Jak?
<laughs> Nie, ja nie chcę. Ja chcę na dół.
Ej, dobra, ja lecę.
No, ej, zdążyłeś?
Woo!
Dobrze?
A, ale ja
Jest! Ale nie
Ale
latam.
zrzucaj jej, bo ona jest tylko jedyna na cały ten, na cały
leci.
Ja latam.
świat.
Nie, przepaść! Żartuję.
To jest, kuźwa, nawet nie denerwuj.
Ale super!
Wygląda to fajnie, no.
Ale ekstra! Tylko ja muszę to na diamentową klatę zmienić, bo zaraz umrę.
I roll, ale
No.
Ej, znowu lecę w górę, na pomoc!
kusisz, nie? Ale
<laughs> Nie.
Jezu, latam na pomoc!
Nie! Nie!
Na pomoc!
No ty głupku!
<laughs> Gdzie ja lecę? Gdzie ja lecę?
No i co? Łyso ci!
Co, uratowałeś
Przeżył.
Przeżyłem!
się?
Tak.
Wylogował się.
Szymek, jak mogłeś mi to zrobić?
Nie?
O Jezu.
Gdzie jesteś, Skaw?
A no tak.
Pokaż, jak latasz.
No nie wiem, odleciałem gdzieś. Ej, wiecie skąd możemy lecieć? Z tej wieży irolla, gdzie są slimebole na dole.
O, albo nie, tej wyżej jeszcze, co Abra wybudował.
Tej mojej, co ja zrobiłem.
Albo tej drugiej, ale to będzie lot.
Ta, co ja koło domku.
Dobra, teraz tylko jak wrócić na tego, na spawna. Jestem. I słuchajcie, napisy końcowe w Minecrafcie. Najpiękniejsza część gry. Nigdy ich nie widziałem, nigdy ich nie przeczytałem do końca.
Przepię.
Czytaliście kiedyś napisy do końca?
Nie.
Nie, ale kawałek tak.
Do końca nie.
Ja byłem kiedyś w kinie do końca, bo mnie wyganiali w jakimś kinie i powiedziałem, że nie, zostanę.
Dobra, uwaga, hej, siup.
No proszę.
To na Marvelu zawsze są na
Przeszedłem Minecrafta! Brawo!
Brawo ty.
Coś było tutaj narf?
Co?
Czy coś było tutaj, czy kompletnie nic?
A słuchajcie, zaraz sobie zrobimy, zobaczymy, jak się lata na tych skrzydłach. A te napisy są takie wolne.
No właśnie, ja chcę zobaczyć.
One są tak wolne.
Tutaj coś jeszcze jest.
W ogóle patrz, jaki ja mam kubek stary. Kwadratowa masakra.
Gdzie jesteś? Ja chcę zobaczyć, jak latasz.
Dobra,
Gdzie jesteś?
już mam dość. Idę na spawna.
Idę po drabinę.
Uwaga, będzie pierwszy lot na kwadratowej masakrze.
Czekaj jeszcze, czekaj.
Proszę o napisanie w komentarzach SKKF Pilot.
Czekajcie.
Dziękuję.
No proszę bardzo.
Szybko.
Dobra, ja się wspinam dopiero, spokojnie.
Aha, myślałem.
Jeszcze trochę to zajmie.
Nie.
Ej, w ogóle Mati, ja dla ciebie będę
Najwyżej ktoś pozbiera, co?
No.
miał nagrodę za to, że tak ładnie mosty budowałeś, wiesz?
O. No fajnie, cieszę się bardzo. I co to może być?
A jesteś tutaj u góry z nami?
Jestem.
Dobra.
To czekaj, ja ci tutaj dam... Słuchaj, to dla ciebie wyjątkowa łopata, bo ma Silk Touch, proszę,
O. O.
Siktorch.
Ale super, Siktoch.
Silk Touch.
Ale super, przyda ci się kompletnie do niczego.
Dziękuję. <laughs> Nie no, przyda mi
<laughs>
Nie no, możesz sobie wykopywać trawę.
się do wszystkiego. Będzie mój najlepszy przyjaciel teraz.
Dobra, gotowi?
O, faktycznie.
Gotowi?
No.
Mhm.
Ja jeszcze nie umiem latać, jestem dopiero żółtym kurczakiem.
Lecisz! Tylko pamiętaj, żeby spację kliknąć.
Dobra, z rozpędem będzie. Uwaga, hopa! Woo!
Wow.
A, i w ogóle teraz coś takiego.
Jak się tym steruje?
To takie masz fajerwerek, bo normalnie jak puścisz fajerwerki...
No właśnie o tym mówiłem przed chwilą.
Aha.
Halo.
<laughs> To się włączyłem w takim razie.
Ale fajnie się leci.
<laughs> Dobra, my skaczemy chyba, nie?
Jeszcze ten dźwięk jest taki super.
No i siema.
Ui.
Skaczemy, iroll, dalej. Raz, dwa.
Najwyżej zginie.
Ale to jest odlotowe, że tak to ujmę.
O!
Uwaga, bo ja nie wiem, czy trafię.
Ja cię, patrzcie, latam w Minecrafcie, jakie jaja.
Jest! Jestem.
Ej, musimy zrobić jakiś taki tor przeszkód w powietrzu, taki wiecie.
No, tylko uważaj, żeby ona ci się nie skończyła ta elytra, wiesz?
Takie, tak jak w GTA było. A to ma
Bo ona jest tylko jedna.
Podpaliło.
ten?
Ona się chyba psuje.
A to się da naprawić?
Nie, kto mnie pali?
Trzeba będzie poszukać. Albo napiszę po
Michu.
Dobra, i brzuch bałwana, uwaga!
prostu.
O Jezus.
O, ktoś się wysypał.
Sorki, Mati.
Brzuch bałwana.
Chodź, tepnij się, Mati, do mnie.
O nie, prędkość straciłem. I 10 punktów dla Gryffindoru.
Wow!
Ale ekstra to było. No i dobra, ja już będę kończył,
Tam kolor płynna.
Mhm.
bo zrobiłem wszystko, co będę chciał. Co będę chciał, Boże, co chciałem. Mamy dużo fajnych itemków. Jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę i za tydzień we wtoreczek znowu kwadratowa masakra o 16, także bądźcie punktualnie i do zobaczenia. Pa, pa!
Hej!
Pa.
I w ogóle dzięki też chłopaki za pomoc.
Pa!
Spoczko.
Spoko.
No, to do zobaczenia, cześć.
Miło było.